Witam Cię w tym materiale wideo. Otóż dzisiaj w tym krótkim nagraniu wideo pokażę Ci, jak dodać bardzo dużą liczbę produktów, około 1000 do swojego sklepu internetowego dosłownie w kilka minut. Jeżeli korzystamy z odpowiednich rozwiązań, to z pewnością ułatwia nam to prowadzenie dzisiaj biznesu w oparciu o dropshipping. Chyba ten najlepszy możliwy model biznesowy, który nie wymaga od nas ani inwestycji, ani ryzyka i tak naprawdę daje nam ogromne możliwości osiągnięcia sukcesu czy zarobienia dodatkowych pieniędzy do podstawowego zajęcia, którym się zajmujemy, a dla tych osób, które chcą się zaangażować w 100%, stanowi idealne źródło dochodu. Dlaczego idealne? Ponieważ możemy tą pracę wykonywać z dowolnego miejsca na ziemi, no i również jeżeli korzystamy z odpowiednich rozwiązań, nie martwić się o zwroty, reklamacje, obsługę klienta i wiele innych aspektów, które dotyczą prowadzenia biznesu e-commerce. Tak jak jest to w tradycyjnym wydaniu, dropshipping czy full dropshipping mają pewne różnice. Osobno nagram taki materiał wideo, który będzie tłumaczył te różnice, a dzisiaj skupmy się właśnie na tym, abym pokazał Wam, jak korzystać odpowiednio z systemu, jak właśnie dodawać produkty, jak ja je dodaję do nowo utworzonego sklepu internetowego. Dlatego za moment udostępnię pulpit tak, abyście wiedzieli, jak to robię na swoim ekranie i widzieli dokładnie krok po kroku, jakie czynności podejmuję. Ale zanim jeszcze do tego przejdę, to podejmijmy taką krótką rozmowę na temat właśnie, słuchajcie, modelu sklepu internetowego albo rodzaju sklepu internetowego, jaki wybieramy do handlu w internecie. Dlaczego? Ponieważ wiele osób widzę, że koncentruje się na niewłaściwych rzeczach. Koncentrują się nie na efektach, czyli silnikach, które dadzą im odpowiednie pozycjonowanie i ruch organiczny, tak aby klient mógł wejść z Google i kupić produkt i dopiero wtedy możemy zastanawiać się nad skalowaniem naszego biznesu, bo wszystko już sprawdziliśmy. To oznacza też, że sklep jest skłonny do tego, aby właśnie te zamówienia były dokonywane na naszym sklepie internetowym, a w kolejnym aspekcie dopiero koncentrować się na tym, żeby wzmocnić ruch, zwiększyć ten ruch, no i automatycznie zwiększyć sprzedaż, a tym samym zyski wypracowane przez taki sklep internetowy. Więc optymalizacja sklepu jest najważniejsza i dobór odpowiedniej platformy. Ja z pewnością rekomenduję silniki open source takie jak WordPress, PrestaShop czy Magento, dlatego że jeżeli raz inwestujemy w taki sklep, to ten sklep jest naszą własnością. I druga rzecz, nad nim pracuje tysiące programistów w każdym miesiącu, gdzie usprawniają pewne mechanizmy, dobudowują funkcjonalności odpowiedzialne za SEO, pozycjonowanie, za to, żeby linki odpowiednio były widziane w Google, dostosowują właśnie tą platformę do tego, jak działa dzisiaj Google i wiele innych wyszukiwarek czy różnych miejsc, w których tak naprawdę dochodzi do sprzedaży w internecie. I to jest dla mnie najważniejsze. No i z drugiej strony platforma SaaS, kiedy wynajmujemy jakiś silnik sklepu, ma pewne ograniczenia, czyli nie jesteśmy w stanie rozbudować tego sklepu o funkcjonalności, które pomogą nam w zdobywaniu zaufania u klientów, a być może są jakimś ułatwieniem dla tych klientów, może chcemy coś swojego zrobić, a taki WordPress, PrestaShop czy Magento z łatwością pozwolą nam na to, ponieważ istnieje tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy rozszerzeń, które możemy zaimplementować do naszego sklepu. I słuchajcie, też bardzo dużo osób koncentruje się na kolejnych niewłaściwych rzeczach, które dotyczą właśnie prowadzenia własnego sklepu internetowego w e-commerce, ponieważ nie miałbym tylu zamówień, gdybym upiększał swój sklep, gdybym skoncentrował się na tym, żeby ten sklep był idealny, piękny, żeby były przesuwające się banery i duperele. Tak naprawdę dzisiaj jeden aspekt jest w internecie, który dotyczy tego, czy sklep działa, czy nie, czy on przynosi dochody, czy nie. Szybkość jego funkcjonowania. Byście nie pomyśleli, że można sprzedawać coś na totalnej chałturze świeżo postawionym sklepie, takim, gdzie ja bym w życiu tam nic nie kupił, a klient wchodzi i kupuje dany produkt. To jest, słuchajcie, zupełnie inne podejście do prowadzenia biznesu, aniżeli te, które znamy od agencji marketingowych, które mówią, słuchajcie, zbudujemy Ci sklep i tak dalej. Ale one nie powiedzą Ci, czy ten sklep będzie sprzedawał, czy nie, bo tak naprawdę oni chcą Ci dostarczyć gotowe rozwiązanie, ładne, piękne, z fajerwerkami i tak dalej, żebyś Ty był zadowolony z tego, że kupiłeś i wydałeś pieniądze w tej agencji na konkretny, fajny sklep internetowy. Ale nie o to chodzi w biznesie. Sklep ma działać, ma sprzedawać i ma robić dla Ciebie pieniądze. Dajcie znać, czy zgadzacie się z tym, napiszcie w komentarzu, jakie macie doświadczenia w przypadku budowy własnego sklepu internetowego albo wyboru platformy. Porozmawiajmy na ten temat w komentarzach. A jeżeli też mam rację i podoba Wam się to, co mówię, udostępnijcie ten materiał. Dajcie właśnie łapkę w górę, tak abym to, co robię, widział, że podoba Wam się, a tym samym mogę dogrywać kolejne materiały, które usprawnią i pomogą Wam w prowadzeniu biznesu w internecie. Więc już udostępniam swój pulpit. Ok, a więc widzicie w tej chwili ekran mojego komputera i jak widzicie, tu jest platforma WordPress, czyli skoncentrujemy się dzisiaj na WordPressie, ponieważ WordPress odpowiada za 33,5% wszystkich stron w internecie i tego WordPressa możemy zamienić w sklep internetowy za pomocą wtyczki WooCommerce, czyli instalujemy sobie wtyczkę WooCommerce i tak naprawdę od tej chwili, kiedy ta wtyczka już jest zainstalowana w naszym sklepie, w naszej stronie internetowej, ta strona staje się sklepem, czyli takim, gdzie mamy wszystkie funkcjonalności dotyczące tego, że możemy dokonać pełnej konfiguracji. Jak już mamy tą wtyczkę WooCommerce, przechodzimy sobie na ustawienia i dajemy bezpośrednie odnośniki. To jest bardzo ważny element, ponieważ tutaj musimy mieć wybraną tą opcję, czyli nazwa wpisu, tak aby właśnie w Google prezentowane linki do naszych produktów czy kategorii były jako nazwa, a nie jakaś cyfra, bo standardowo po instalacji WordPressa albo otrzymaniu niekiedy nawet z agencji marketingowych mamy po prostu te cyferki, bo agencja jest od tego, żeby zabrać od nas pieniądze, a nie żeby pomóc nam zarabiać, tak? Więc tak jak mówiłem, te fajerwerki agencja potrafi zrobić, ale nie sprzedażowe, natomiast daje nam piękny produkt, z którego jesteśmy zadowoleni.
Natomiast sklepy nie sprzedają ze względu na to, że są ładne, tylko dzisiaj liczy się jedno, czyli szybkość działania tego sklepu. Mamy dokładnie 4 sekundy na to, żeby załadowały się wszystkie funkcje danego sklepu, danej zakładki, bo inaczej klient wyjdzie i będzie zniesmaczony wizytą na naszym sklepie i prawdopodobnie nigdy już tam, słuchajcie, nie wróci. A więc ważny element, na którym będziemy pracowali, to są produkty. Więc wchodzimy w zakładkę produkty, ta zakładka nam się pojawi po instalacji wtyczki WooCommerce. Możemy sobie zainstalować takiego WordPressa zupełnie samodzielnie i ten sklep jest nasz. Oczywiście, jeżeli chcemy skorzystać z rozwiązań gotowych, które są w pełni zoptymalizowane i dostosowane do szybkości działania na odpowiednich serwerach, dajcie znać, napiszcie w komentarzu. Jak macie też doświadczenie w e-commerce z WordPressem, też napiszcie w komentarzu, porozmawiajmy na ten temat, aby właśnie gdzieś wymienić się tym swoim doświadczeniem. Słuchajcie, i teraz tak, WordPress, dodaj nowe produkty. Ja z tego nie korzystam, ponieważ za moment zobaczycie, z czego korzystam jako system zarządzania moimi sklepami internetowymi, tak jak zakładka zamówienia, też tutaj nie korzystam z tych opcji, ponieważ w jednym centralnym systemie mam wszystkie możliwe informacje, które mnie interesują pod względem właśnie dodawania produktów czy wymiany informacji o zamówieniach. Więc jak mam 5 sklepów czy 50 sklepów, to wszystkie te informacje wpadają mi z jednego systemu i do jednego systemu. Tam mam wszystkie informacje o zarobkach, o produktach, zarządzaniu produktami itd., itd. To, co mnie interesuje, to jest właśnie zakładka w pierwszej kolejności kategorie, ponieważ muszę sobie ułożyć kategorię w sklepie i <clears throat> najważniejsza opcja to jest właśnie taka, że w tej zakładce mogę zarządzać kategoriami, ale również nie robię tego w tym miejscu, tylko korzystam z mojego centralnego systemu. I tutaj właśnie mam opcję dodawania, usuwania kategorii. Dodałem dwie przykładowe kategorie, to jest sklep z pościelą, więc dodałem kategorię główną i na przykład podkategorię satynowa i dodam na przykład jeszcze inną, kora, tak? Czyli pościel z kory, tak? Pościel z kory jako podkategoria kategorii pościel. To jest też bardzo ważne. Zaraz zobaczycie, gdzie to będzie miało wpływ. Jak wchodzę sobie na nasz sklep internetowy i mamy sklep, prawda? To tutaj, jak będą produkty dodane do kategorii, to te kategorie będą nam się wyświetlały. I odpowiednie drzewko, jak sobie go skonstruujemy na samym początku, to stanowi świetny model filtrowania tych kategorii, gdzie ułatwia klientowi, że jak klient wchodzi i chce satynową, to klika pościel i satynowa i wtedy mu się to pojawi. Zaraz zobaczycie, jak to będzie funkcjonowało w praktyce. Teraz jak mamy tutaj wpisane i wybrane kategorię główną, klikamy dodaj. No i przechodzimy dalej. Widzimy, że dodało nam tą kategorię już tutaj w systemie zarządzania sklepami, ale sprawdźmy wobec tego, czy dodało nam tą kategorię na sklepie. Odświeżamy sobie właśnie naszego WordPressa i sprawdzimy, czy dodało. Jak widzimy, jest satynowa, skory, także wszystko elegancko już mamy pokazane, ale one nie będą jeszcze widoczne na stronie. Zanim pokażę, jak wrzucam produkty, to pokażę Wam jeszcze jedną bardzo fajną rzecz. Ponieważ kiedy wejdziemy w edycję tej kategorii już od strony WordPressa, to tutaj dodamy sobie opis. Po co ten opis? Opis tej kategorii, czyli czego może spodziewać się klient po wejściu na tą kategorię produktową i coś więcej o pościeli. Dlaczego? Ponieważ dobrze przygotowana kategoria łącznie z dodaniem obrazka powoduje, że w Google jesteśmy atrakcyjniejszym sklepem internetowym, gdzie klienci mają więcej linków, po których organicznie wchodzą do naszego sklepu internetowego. A o to chodzi, żeby ta raz wykonana praca pracowała dla nas cały, cały czas. Po to korzystamy z silnika WordPress, ponieważ jest to najlepszy system do tego, żeby prowadzić dzisiaj sprzedaż w internecie, ponieważ jest to silnik nasz. Jak chcemy rozbudować ten silnik, no to nie ma żadnego problemu. Kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy rozszerzeń, które na nas czekają i możemy w łatwy sposób sobie je zainstalować i zwiększyć funkcjonalność naszego sklepu internetowego. Ale też stanowczo odradzam przed tym, żeby za dużo tych rozszerzeń nie zainstalować. Ważniejsze są systemy pozycjonowania, czyli tak jak RankMate SEO, jak Just SEO i tak dalej. Istnieje wiele wtyczek, za pomocą których możemy poszczególną zakładkę w tym sklepie internetowym przygotować do tego, jak ma widzieć Google nasz sklep internetowy. A dzięki temu dobre pozycjonowanie z unikalną treścią powoduje, że jesteśmy windowani na wysokich wynikach wyszukiwania. Więc jeżeli mamy tą skomponowaną kategorię, w późniejszym okresie czasu będziemy sobie usprawniali, dodając opisy i tak dalej, i tak dalej, dodając zdjęcia do kategorii, to przejdźmy do zakładki produkty. I w tej chwili ja przejdę tutaj do zakładki produkty. Jak widzicie, po prawej stronie mam wybrany sklep pościel24.com, czyli ten sklep, na którym aktualnie pracuję. Wpisałem sobie pościel w wynikach wyszukiwania, jeszcze raz to zrobię. Pościel w wynikach wyszukiwania. Zostawiłem wszystkie hurtownie, bo tych hurtowni to jest ponad 150 i 800 tysięcy produktów, ale interesuje mnie ten jeden asortyment. Oczywiście w sklepie z tekstyliami ja mogę zrobić pościel, szlafroki, ręczniki, więc tego asortymentu może być bardzo, bardzo dużo, ale w tym momencie interesuje mnie pościel z kory, prawda? Czyli dodaliśmy tą konkretną kategorię. Widzę, że narzut jest 20%, sprawdźmy jak inne hurtownie, inne produkty, 40, 41%, nawet tutaj mamy może i więcej, 30%, 20%, w zależności który asortyment, tych zakładek jest 3 po 500 produktów, więc jest z czego, słuchajcie, wybierać. Ale weźmy na przykład, że chcemy pościel kora, tak? Wpisujemy sobie kora i sprawdzimy, czy znajdzie nam tak pościel kora z automatu, żeby tylko wyselekcjonować pościel związaną z korą. Czyli nie będę przeglądał wszystkich produktów pościeli, które on mi znalazł, tylko wybiorę i zaznaczę checkboxem wszystkie pościele, które mają w tytule zaznaczone kora. Ile znalazł mi tych pozycji? Na jednej stronie widzimy, że tutaj mamy wszystkie pościele kora, tak, z korą. 58 sztuk, więc klikam sobie Cyk, zaznaczam checkboxem wszystkie produkty i teraz robię dodaj do sklepu. I teraz daję dodaj do sklepu, wybierz kategorię i wybieram pościel z kory, pościel z kory. Tak jest, wybrałem kategorię skory i mówię, kurczę, ten zysk jest trochę mały, chciałbym troszkę jeszcze sobie zwiększyć ten zysk. Więc wpisuję podnieś mi wszystkie ceny produktów o dodatkowe 10%, czyli chcę zwiększyć cenę, czyli oprócz tego, co tutaj widzę, te 20%, 30%, 40%, zwiększę o 10% narzut, bo przeanalizowałem sobie ceny, mówię, kurczę, wyjątkowo tanio tutaj są produkty, a w systemie mamy zintegrowane powyżej 150 hurtowni na ten moment, cały czas dodawane są nowe, więc baza produktowa rośnie. No i tak naprawdę nie ma tu w ogóle żadnego dodatkowego narzutu na cenach hurtowni, które normalnie byśmy, jakbyśmy chcieli pominąć system, podpisać z nimi umowę i tak dalej. Więc po co mam to robić, jak tutaj mam wszystko zintegrowane? Czyli widzę cały system, paroma kliknięciami wrzucam produkty do sklepu, no i daję zapisz, no nie? No i mija chwila i zaraz powinien rozpocząć się proces importowania produktów do mojego sklepu internetowego. Jak widzimy, było 58 produktów. Teraz system przemiela, czyli dodaje je w tle do kolejkowania i za moment powinny nam się pojawić one w sklepie. Zobaczcie, jest 58 produktów zaznaczonych, 58 produktów, zwiększył nam się limit ilości produktów, którymi możemy zarządzać w sklepie internetowym, ponieważ mamy do wyboru kilka różnych opcji. Generalnie 1000 produktów możemy zarządzać zupełnie bezpłatnie, czyli 1000 produktów mamy darmowo i możemy sobie wrzucić je na WordPressa i zacząć pracę nad swoim sklepem. Jeżeli chcemy więcej, no to już mamy tam jakieś dodatkowe opłaty. Ten największy plan, który ja posiadam, no to jest 100 tysięcy, $50 miesięcznie on kosztuje, ale przy takiej ilości produktów mogę naprawdę nieźle już tutaj wykorzystać potencjał całej branży e-commerce'a przy działaniu właśnie w full dropshippingu, ponieważ na sklep mogę z tych 100 tysięcy dać sobie na przykład 2 czy 5 tysięcy produktów, ale pełne 100 tysięcy mogę dodać na Allegro i to też robię bardzo, bardzo szybko, o czym nagram zupełnie inny materiał, jak to robić w sposób profesjonalny. Więc dodajemy produkty na sklep. Czy one nam się już dodały, czy zaczęły się dodawać, zaraz zobaczymy. Jeszcze nie, czyli w systemie nie muszę się martwić o nic, bo tak naprawdę trwa kolejkowanie, produkty się dodają, no i pomału będą dodawane również do mojego sklepu internetowego. Czyli jak przyjdę za 10, 15, może za godzinę czy 2 godziny, w zależności od tego, ile produktów jest wysyłanych w trakcie jednego momentu przez różne osoby, to wtedy nasz system zadziała tak, że doda nam te produkty. Ale ja tak naprawdę na ich dodanie poświęciłem ile? 2 minuty, może nawet nie, prawda? Bo jak wybieram na przykład pościel i wpiszę sobie satyna, czyli wpisuję satyna, czyli inny rodzaj pościeli. Zaraz zobaczymy, czy znajdzie nam pod taką nazwą, a jeżeli nie, to wpiszemy samą pościel i zobaczymy, jak satyna jest oznaczona, po to, żeby wyselekcjonować tylko pościel właśnie wykonaną w materiale satyny. Więc ja sobie zaraz znajdę kolejną pościel do kolejnej kategorii i widzimy satyna, satyna bawełniana i tak dalej, i tak dalej. No tej satyny jest rzeczywiście już dużo, dużo więcej, więc ja sobie zaznaczam kolejny checkbox i robię dodaj do sklepu, wybieram kategorię i teraz daję pościel satynowa, czyli chcę dodać do satynowej i zwiększam marżę o, dajmy na to, teraz sobie zrobiłem analizę, o 5%, czyli o 5% zwiększam marżę. Mogę dodać o konkretną kwotę na przykład, tak? Daję zapisz i znowu wysyłam te produkty do kategorii satynowa. I one znowu dochodzą do kolejki. Zobaczcie, w tym momencie mam 234 produkty dodawane do sklepu i to jest dla mnie kluczowe, dlatego że zobaczcie, ile ja czasu poświęciłem na to, żeby dodać te produkty do sklepu internetowego. Po prostu bardzo, bardzo krótko, czyli mało czasu mi to zajęło. Czy już się jakieś dodały? Jeszcze nie wiem. Zobaczymy, nie, jeszcze prawdopodobnie system może być obciążony. No nagrywam materiał cały czas, starając się pokazać Wam na żywo, jak to wygląda, czyli ile produktów już mamy dodanych. Ok, jak nam się zakolejkowały te produkty, to zobaczcie, co tutaj widać. Na każdej z tych zakładek produktów, które wysyłaliśmy, widać opcję do wysłania. Czyli system widzi, że te produkty, które zaznaczyliście, on ma je do wysłania i chce po prostu wysłać te produkty w odpowiednim czasie wolnym dla zasobów systemowych. I tutaj mamy jakiś niezweryfikowany, ale też jest do wysłania, więc będziemy musieli popracować nad jego albo opisami, albo innymi rzeczami związanymi właśnie z tym konkretnym produktem. Możemy sobie też wyświetlić dodatkowe informacje, koszt dostawy, czas dostawy tego produktu i tak dalej, i tak dalej. Widzimy, czy ten konkretny produkt jest wysyłany paczkomatem, czy kurierem, jakie są stawki wysyłki i też nie musimy się o nic martwić, ponieważ będąc podłączony do całego systemu, z którego ja korzystam, nie muszę się martwić o procesory płatności, nie muszę podpisywać żadnych umów, ponieważ to wszystko jest zintegrowane od razu ze sklepem. Czyli instalacja wtyczki, połączenie z całym systemem powoduje, że od razu mam kompletny sklep do działania. Ja tak naprawdę skupiam się tylko na ofercie produktowej, no i oczywiście przygotowanie danego sklepu od strony wizualnej. Sprawdźmy wobec tego, czy już nam się zaimportowały jakieś produkty. Jeszcze nie mamy. To za ten czas jeszcze pokażę Wam, jak szybko przygotować sobie na przykład logotyp naszego sklepu internetowego. Wpisuję logo, ponieważ dostajemy sklep różny i chcemy wejść na przykład Canva, to jest bezpłatny program, gdzie widzimy różne opcje przygotowania logotypu, tak? I na przykład chcemy przygotować sobie ładny logotyp związany z niszą naszego sklepu, który wybraliśmy, więc wybieram sobie jakikolwiek logotyp. Mam tutaj więcej jeszcze opcji i tak dalej. Wybieram ten, ten mi się podoba, daję dostosuj ten szablon, otwiera mi się w nowej zakładce i tutaj mam różne opcje, słuchajcie.
I teraz wpisuję sobie tutaj nazwę pościel 24 i tutaj mamy na przykład jeszcze tekstylia, tak? Tekstylia, pościel 24, mogę sobie bardzo szybko zmieniać czcionkę. Tutaj mam wybór czcionek odpowiednio i tak dalej, kolorów tego wszystkiego i naprawdę jest masę różnych fajnych informacji. Jeżeli chcę na przykład dodać logo, czyli związane z naszą niszą, to wybieram sobie tutaj elementy. I teraz wpisuję na przykład pościel, prawda? Wpisuję pościel i też mi wychodzą różne elementy, które ja tutaj widzę. I daję sobie grafika i teraz mam jakieś ikony, jakieś inne rzeczy, przejeżdżam sobie w dół, co tutaj może być takiego, co może mnie zainteresować pod względem pościeli, tak? Albo tekstyli i tak dalej. Wybieram sobie jakąś ikonkę, zmniejszam tą ikonkę, mogę dobrać jakieś, słuchajcie, rzeczy związane z właśnie kolorem i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, mam tą pościel, wybieram i otaczam go taką obwolutką. I w tym momencie wychodzi nam nasze logo. Tak byle jak. Robię to od ręki bardzo, bardzo szybko, żeby pokazać Wam, że da się to zrobić. I teraz sobie tak, kopiuję te elementy, które zrobiłem, przygotowałem logo. Robię sobie nowy projekt. Dlaczego? Ponieważ interesuje mnie dokładnie zrobienie logotypu prostokątnego. Robię sobie utwórz nowy rozmiar 1000 na wysokość 498, dajmy na to. To też trzeba zobaczyć, jakie logo, ale mniej więcej 2 do 1 powinno nam się zgadzać. Klikam wklej, no i skopiowało nam te elementy tego akurat logotypu, żeby zrobić podłużne logo, tak? To też możecie sobie dopracować i tak dalej. Mamy tutaj skopiowane z czarnym tłem, to tło wyrzucimy, mamy wtedy białe. No jak chcemy jeszcze powiększyć nasz logotyp cały, zaznaczamy sobie wszystkie elementy i powiększamy to tak, aby było na całej naszej wolnej przestrzeni. I w tym momencie mamy gotowe logo do pobrania. Chcemy, żeby tego tła nie było, więc robimy pobierz, PNG i dajemy tutaj tło przeźroczyste. Jeżeli jest to strona internetowa, klikamy konwertuj do niższej jakości, żeby był to lekki plik, ale o wysokiej jakości. No i oczywiście, bo jakość będzie zachowana, czyli wygląd będzie profesjonalny, ale niższa jakość, dzięki temu nasza strona szybciej będzie działała. No i klikam pobierz i w tym momencie system renderuje ten nasz logotyp, który sobie stworzyliśmy dla Pościeli 24, czyli dla naszego sklepu internetowego. Dobra, myślę, że możemy już przejść do sklepu i sprawdzić w takim razie, czy produkty już się wysłały. Widzimy, że nawet na jednym tutaj mamy wysłane, może nawet na kilku, tak, jest wysłane. W menadżerze mamy tą informację, więc sprawdźmy wobec tego, jak odświeżymy sklep, powinniśmy widzieć już produkty, które trafiły do naszego sklepu internetowego. Elegancko, jak widać, już produkty są. Widać, 65 produktów trafiło do naszego sklepu internetowego, więc zobaczcie, jak szybko, a cały czas są dodawane nowe, bo jak sobie odświeżę, to pewnie będzie więcej. Już jest 68, czyli 3 kolejne, tak? Więc bardzo dynamicznie się to dzieje. No i obiecałem, że sprawdzimy, jak to wygląda na WordPressie. Więc o kurczę, zobaczcie. Już mamy tutaj zatowarowany sklep. Normalnie pamiętam w 2011 roku tyle produktów to ja dodawałem cały miesiąc, a tutaj sam system dodawał mi produkty do mojego sklepu internetowego. I to jest to, o czym mówiłem. 29 produktów już nam dodało skory, satynowa 39. Jak klient kliknie, że go interesują tylko satynowe, to wyświetli mu system tylko satynowe pościele, tak? Możemy sobie później sprawdzać jeszcze szablony jakieś, dogrywać do WordPressa i tak dalej. Tu pokazuję Wam surowy system. I zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda na stronie produktu, więc mamy wszystkie niezbędne informacje. No i oczywiście możemy taki produkt dodać do koszyka. Nic nie konfigurowałem w żadnym WordPressie, ale dodaję do koszyka ten produkt. Widzę, że jest 11 w magazynie. Produkt został dodany, no i oczywiście przechodzę sobie do koszyka. I co jest bardzo fajne w tym systemie, to system korzysta ze strefy bezpiecznych zakupów, czyli jeden uniwersalny system robienia zakupów. Widzicie, pościel 24, czyli logotyp jest przeniesiony, musimy sobie go ustawić odpowiednio w naszym sklepie internetowym, czyli w tym, nie tutaj w WordPressie, tylko w tym systemie ustawiamy logotyp, jaki ma się ustawić dla danego sklepu internetowego po przejściu właśnie do koszyka. No i teraz jak wybieramy sobie, dajmy na to paczkomat, wybieramy konkretny paczkomat, który nas interesuje, nie wiem, wybieram pierwszy z brzegu, przechodzę sobie dalej. Automatycznie system wylicza, jaki jest koszt wysyłki, ile będzie kosztowało pełni zamówienie i tak dalej. Przechodzę sobie dalej. Widzę, co tutaj mam. Wybieram sobie wszystkie opcje, wypełniam, czy jako firma, uzupełniam po numerze NIP, czy też jako osoba prywatna, no i mam opcję płatności, przechodzę dalej, pyk, kupione, tak? Słuchajcie, będziemy się też skupiali na upsellach, jak ustawić upselle, jak dodawać kolejne produkty, kiedy klient ma w koszyku, jak pokazać kolejną ofertę, kiedy klient sfinalizuje swoje zamówienia i tak dalej, i tak dalej. Będziemy się tego wszystkiego uczyć, tego wszystkiego chcę Was nauczyć, żebyście Wy mogli korzystać z rozwiązań, z których ja korzystam, a dzięki czemu świetnie na autopilocie można sprzedawać w internecie. Zresztą często pokazuję wyniki w różnych też materiałach, możecie sobie oglądać u mnie na kanale. Jak jesteście zainteresowani poznawaniem kolejnych aspektów prowadzenia biznesu, tak aby ten biznes działał dla Was na autopilocie, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie ominęły Was żadne ważne informacje. Jeżeli podobał Wam się ten materiał wideo, kliknijcie łapkę, ponieważ to jest dla mnie ważne, wtedy widzę, że to, co robię, ma sens i daje odpowiednią wartość dla Was, dla osób, które myślą poważnie o budowie biznesu, o tym, żeby zająć odpowiednią pozycję w internecie, zbudować sobie jeden, a może kilka sklepów internetowych, aby zacząć zarabiać na różnych kanałach sprzedaży, marketplace'ach i tak dalej, aby korzystać z najlepszych możliwych rozwiązań do tego, żeby osiągnąć sukces w internecie. Więc słuchajcie, ja trzymam za Was kciuki, za Wasze wysokie wyniki. Pamiętajcie też, żeby podzielić się Waszym doświadczeniem e-commerce'u, dropshippingu, czy korzystacie z WordPressa, czy nie, a może z innych platform, dlaczego z innych akurat platform, dajcie znać w komentarzu, porozmawiajmy na ten temat. No i co, zapraszam Was na kolejny materiał wideo, który opublikuję na tym kanale, więc czekajcie na niego i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie.